Tymczasem sprawdzimy, co się dzieje w Szpitalu Wojewódzkim. Rozmawiamy z Anną Szafrańską, rzecznikiem prasowym Szpitala Wojewódzkiego w Bielsku-Białej. Jak wygląda w tej chwili sytuacja przed szpitalem, bo tam znajdują się namioty, do których przychodzą osoby, które potencjalnie są zarażone.
Witam Państwa. Tak, no my uruchomiliśmy polową przychodnię, można powiedzieć, i tam przychodzą te osoby, które potencjalnie mogą być zarażone, albo miały na przykład kontakt z osobą zarażoną, albo na przykład są przeziębione, czy mają jakieś objawy niepokojące i wróciły z zagranicy. Minionej doby było kilka takich osób. Na szczęście u żadnej z nich jakby nie okazało się, że może to być przypadek koronawirusa. Były to przeziębienia. W związku z tym jakby żadna z tych osób nie została przetransportowana do szpitala zakaźnego. Natomiast te namioty są właśnie po to, żeby takie osoby nie wchodziły na szpitalny oddział ratunkowy, ponieważ kilka tygodni temu, kiedy pierwsza osoba z okolic Bielska Białej weszła na szpitalny oddział ratunkowy, no to po jej wejściu, choć ostatecznie okazało się, że nie miała koronawirusa, ale zgodnie z procedurami, których musimy przestrzegać, cały SOR, czy ta część SOR-u, na której ta osoba przebywała, został poddany dekontaminacji. To jest po prostu taka bardzo szczegółowa dezynfekcja, a to oznacza, że szpitalny oddział ratunkowy jest po prostu wtedy na kilka godzin wyłączony. Więc te namioty są właśnie po to, aby odizolować właśnie osoby potencjalnie zarażone, czy osoby, które miały kontakt z osobami zarażonymi od siedziby szpitalnego oddziału ratunkowego. W tych namiotach oczywiście pracują lekarze, oni mają też specjalne kombinezony, także te wszystkie procedury dotyczące ochrony personelu w związku z koronawirusem także są przestrzegane.
Póki co żadnego przypadku nie odnotowano w tychże właśnie namiotach.
Na razie nie i miejmy nadzieję, że tak zostanie.
Jeszcze jedno pytanie a propos funkcjonowania szpitala, bo wiemy, że on jest zamknięty dla tych, którzy odwiedzają chorych. Natomiast czy wszystkie inne oddziały funkcjonują normalnie?
To znaczy tak, oddziały funkcjonują normalnie, no i oczywiście w sytuacji jakiejś pilnej te osoby są przyjmowane. My także przyjęliśmy kilkoro pacjentów ze szpitala w Raciborzu, bo pamiętajmy, że szpitale na Śląsku są przekształcane w szpitale zakaźne, więc my jakby przejęliśmy między innymi na ortopedię takich pacjentów. Szpital działa, oczywiście Poradnie także działają, natomiast większość porad jest udzielana przez telefon, chyba że pacjenci, którzy dzwonią, no, uzgodnią z lekarzem, że ich wizyta w szpitalu jest konieczna. Nie działa zakład rehabilitacji, dlatego że no, większość osób, która przychodziła na rehabilitację, z uwagi na zagrożenie koronawirusem, po prostu z tego zrezygnowała. Natomiast lekarze udzielają porad przez telefon, wystawiają recepty, wystawiają e-zwolnienia i oczywiście jeżeli osoba, która dzwoni, wizyta tej osoby jest w poradni niezbędna, no to oczywiście jest w tej poradni przyjmowana, natomiast generalnie w szpitalu po prostu jest z tego powodu także bardzo mało ludzi, no bo jednak większość osób dzwoni i korzysta po prostu z tych porad teleinformatycznych.
Czy miały Pani jeszcze jakiś apel do naszych widzów? Może są jakieś sprawy, którymi jeszcze warto się podzielić?
Tak, ja chciałam przypomnieć, że można przynosić paczki do osób, które są w szpitalu. Bliscy tych osób, oczywiście jest zakaz odwiedzin, natomiast te osoby mogą codziennie o godzinie 16 przynieść do nas do szpitala paczkę, która powinna zostać opisana, dla kogo jest, imię, nazwisko tej osoby. Wpuszczamy po jednej takiej osobie w okolice oddziału, na którym znajduje się chory, dla którego jest paczka. Tam czekają pracownicy szpitala i tą paczkę odbiorą. Kolejna osoba, która idzie do chorego, może wejść dopiero po wyjściu tej pierwszej osoby. To generalnie chodzi o to, żeby nie doszło do sytuacji, że będzie jakieś większe zgrupowanie ludzi, na przykład przed wejściem do danego oddziału. I apelujemy także, ponieważ zamontowaliśmy w szpitalu dodatkowe pojemniki z płynem dezynfekującym, aby osoby, które już muszą wejść na teren szpitala, przy wejściu i przy wyjściu naprawdę dezynfekowały ręce. Ten płyn jest cały czas uzupełniany i my bardzo po prostu o to prosimy, no bo to jest jedna z bardzo skutecznych metod walki dziś po prostu z koronawirusem. Pamiętajmy o tym, żeby dezynfekować ręce zarówno przy wejściu do szpitala, jak i po prostu przy wyjściu.
Dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że będziemy w kontakcie i będziemy dalej sprawdzali, co się dzieje między innymi w Szpitalu Wojewódzkim za pośrednictwem kontaktu z panią rzecznik, a moim i państwa rozmówcą była pani Anna Szafrańska, rzecznik prasowy Szpitala Wojewódzkiego w Bielsku-Białej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.